Witajcie, widzowie, dzisiaj gramy w wirus z nikim niestety. Zostawcie suba i lajka, wiem, że tak, ale nagrywam to o godzinie 19:44, więc no. Zrobiłem equip, to wirusujemy i chodzi o to, że mamy ją wirusować. O Boże. To nie będzie na odcinku. Ej, mogę jeść, o. Hatch your first egg. Mogę? Nie mogę. Pig. O, świnka. Hi, świnka. Dostanę. O kurde, o chłopie. Razy 5. O, wiedziałem. 6 spinów mam, ja pierdzielę, chłopie. To jest niemożliwe. <laughs> Rebirth, dobra. Lecimy dalej. Rebirth? Ile? Mam 2, 0 rebirthów, ale dobra, skręcimy jeszcze 3 koła. Kurde, co jest nie tak? Co to? Premium spin, ha. Jeszcze jeden spin i zobaczmy, co będzie. No kurde, już trzeci rebirth. <laughs> Co jest nie tak? Czemu ja mam same rebirthy? Dobra, widzowie, jemy sobie. Ale coś stanie, jak tak będę robić. O kurde. <laughs> Co się stanie, jak włączę autoklikera? Panie i panowie, włączamy. O kurde. Mam już 3 koły! 3000. A kim ty jesteś, proszę pana? Ja chcę z tobą wygrać, ale ty jesteś na szota. Przestań. Ice cream! 33. To dużo. Fuck. Fu, fu, fu. Dużo, dużo, ale... 40 winów! Oni są... Dobra, widzowie, lecimy dalej. 79, 370. O kurde. 1000, 10 tysięcy. Harry Mod. Będzie trochę. Dobra, leci.
Trochę będzie blurowania, ale tu nic. Bo ja idę sobie poedytować. Lecę. 18 tysięcy razy 5. O kurde. O kurde. 8 razy. Zobaczmy, ile teraz. O kurde, no to już wygrałem tą grę. Dobra, lecimy. Już mam 40. To ja to wygram na stówę. A jak przegram, to się wkurzę. Dobra, łatwo. Ser. I nowy świat! Juhu, jej! Nowy świat! Lecimy. Szybko, szybko. O kurde, 700 dostałem auto. Czemu ja auto nie mam? Japan City. Lecimy na Japan City. O, nowy badge, hospital. Fajne, dobra, lecimy. I zbierajmy, bo to jest bardzo opłacalne, plus jeszcze autokliker. Dobra, i teraz tu. Lecimy, a ile kosztuje pecik? 80? Nie na 100 koła. No, troszeczkę potrzebujemy, ale Ryana. Ryan. Aha, czyli najpierw muszę ją naprawdę. Naprawdę. A spróbuję jak najszybciej klikać. Klikam jak najszybciej. Keke. Kake, dobra. I sprawdźmy tego pana. Już klikam jak najszybciej. Dobra. I milk, dobra. To jest mleko chyba. Tak, to jest... Trochę wygląda jak woda. I czemu to... Dobra, pijemy. Pecik nowy. I lecimy. Goblin. I ile pan dajesz? O kurde. <laughs> Kurde. <laughs> O kurde, no to... Proszę państwa, ja w ledwo w to gram, a już mam 300 tysięcy, jak to leci. I chyba będzie więcej odcinków. O kurde, no to troszeczkę kupiłem, troszeczkę kupiłem. Pół miliona? To już mogę z wszystkimi walczyć, nie? 750 tysięcy. Tak, no to na łatwiźnie.
<laughs> Już jest 750 tysięcy. Zrobię te 800 i Rosie. Lecimy z nim. Klikam jak najszybciej. Łatwo. Mushroom. Co to jest mushroom? To jest... Nie pamiętam. A, to jest ten... Grzyby. No nie. Ryba. Fish. O kurde, już! <laughs> 2, 3400 winów. Lecimy. Travel. Co daje? Resetuje wszystko? Nie. Nie, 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 nie. Nie zróbcie mi tego. Ja mam tyle winów. Dobra. Nie. Ja to szybciej zrobię, niż wam się wydaje. Już mam 100 tysięcy. Ale łatwo. I zróbmy jakiegoś jajka. Otworzymy jakieś jajo. Siema. No i otwieram ciebie. Kameleon. <laughs> Kameleon! Nie, to jest... No, no. Się kręca. No. To naprawdę, naprawdę najgorsze. Co to jest fruit? Boosty. Nie, potrzebuję boostów, chłopie. Co to jest? Ja tu ledwo jestem, a już idę, hopę. Aha, jeszcze muszę wygrać z kimś, bo ja tutaj nie mam, wiecie. Już mam milion. A to fight ninja. Lecimy. A to samo tapuje? A no to GG ogólnie, no to robimy timelapsa. 3, 4.
Dobra, widzowie, to jest ostatnia gra. A i możemy już. Nie, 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 nie! Dobra, widzowie, już. Więc lecimy, no jest. Ło. Ło, kurczaczki. Medieval, medieval. Już mam 2 miliony. Dzień dobry, i mamy bacia, yeah! Ej, to są takie nubki. Dzień dobry. No, tutaj państwa są trochę lepsi, nie? Powiem, że nie. Ale robimy rebirth. Kto mi dzwoni? Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, jestem. Kolega dzwonił. Nie pytajcie jaki, ale może będzie z niej odcinek za niedługo. Aha, jeszcze rebirth miałem robić, no tak. Zapomniałem. Lecimy, lecimy do ostatniego, ale ile mamy rebirthów? <laughs> O kurde. <laughs> 20 ileś tam było. Golden Pety, dzień dobry. Poproszę. Golden Pety, no to tu może być. 75%. Yes! Gold Camel! Yeah! I dostałem tyle sam, dobra. A są to jakieś dobre pety? Są bardzo dobre pety. Beautiful! Niestety. Niestety. O kurde. O kurde! <laughs> O kurde! O kurde, o kurde, o kurde. Dobra, już wygrałem tą grę. Już mogę. Ja już nie muszę. Ja nie. <clears throat> Ja już wygrałem to.
O, ja już wygrałem tą grę ogólnie. Już mam 10 milionów. O kurde, tutaj 15 milionów, więc no ham. Dobra, lecimy. Rozwalamy. A mufinka i dużo, dużo. Zobaczmy. No, ale mocno. Bananek. Fajnie. Jemy, jemy. Jakaś pani. Soczek. No idziemy na ostatniego typa. Więc lecimy. Kurda. Ale walka. Odepchnął ham. No i chicken. O, i opakowałem się. 57 tysięcy! Jo! I widzowie, mi się wydaje, że to wszystko było na ten film. Myślę, wam się spodobało i zostawcie suba, lajka i nara.